Buty biegowe Nike Dual Fusion Trail. Niesamowite buty marki Nike stworzone z myślą o mężczyznach ceniących aktywność fizyczną. Dzięki specjalnemu ukształtowaniu przeznaczone są na nawierzchnie miękkie. Zastosowane chropowate, kątowe wypusty w podeszwie zapewniają lepszą trakcję w przeznaczonych dla nich środowisku. Dodatkowo użyta w niej technologia Phylon, pianka o podwójnej gęstości, zapewnia amortyzację oraz dostosuje się do powierzchni, zapewniając swobodne poruszanie się oraz optymalną przyczepność w każdych warunkach. Lekka konstrukcja oraz siateczkowy materiał zapewnią świetną wentylację, co sprawdzi się podczas długich dystansów. Specjalne wzmocnienia na palcach i na pięcie sprawią, że buty będą trwałe i posłużą długi okres. Właściwości. Przeznaczone na nawierzchnie miękkie. Cholewka wykonana z wysokiej jakości materiałów. Siateczkowy materiał zapewni pełną wentylację. Profilowana wkładka idealnie dopasuje się do stopy. Chropowate kątowe wypusty w podeszwie zapewnią lepszą trakcję. Podeszwa środkowa wykonana w technologii Phylon, lekkiej pianki, która ogrzewa się i formuje z utworzeniem podeszwy. Phylon jest lżejszy i bardziej elastyczny niż inne pianki podeszwy środkowej i zapewnia bardzo elastyczną amortyzację. Lekka konstrukcja. Buty wykonane z materiałów tekstylnych, skóry naturalnej oraz z pianki Phylon w podeszwie środkowej. Lubisz biegać długie dystanse? Przebiegnij się z Nike.